Cześć! Chcesz otworzyć własną firmę albo właśnie stawiasz pierwsze kroki w biznesie? A może planujesz działalność nierejestrowaną? W każdym przypadku koniecznie zainteresuj się tematem kasy fiskalnej, bo przepisy o V A T dotyczą wszystkich. W tym filmie przekażę Ci wszystkie najważniejsze informacje dotyczące stosowania kasy fiskalnej. Zaczynamy! Obowiązek stosowania kasy rejestrującej, zwykle nazywanej fiskalną, wynika z ustawy o V A T oraz rozporządzeń ministra finansów. Za brak rejestracji sprzedaży na kasie fiskalnej, mimo obowiązku, przedsiębiorca podlega karze grzywny zgodnie z kodeksem karno-skarbowym. Co do zasady, masz obowiązek posiadać kasę fiskalną, jeśli sprzedajesz towary lub usługi na rzecz osób fizycznych nie prowadzących działalności lub rolników ryczałtowych, nawet jeśli prowadzisz działalność nierejestrowaną. Jeśli odbiorcami Twoich usług lub towarów są tylko inne firmy, to obowiązek korzystania z kasy fiskalnej Cię nie dotyczy. Sprzedaż niektórych usług lub towarów jest objęta bezwzględnym obowiązkiem ewidencjonowania na kasie fiskalnej i to już od pierwszej sprzedaży. W tej grupie znajdują się na przykład usługi fryzjerskie, kosmetyczne i kosmetologiczne, usługi doradztwa podatkowego, dostawy części do silników, sprzedaż perfum i wód toaletowych oraz przewóz osób. Pełną listę usług i towarów wykluczonych ze zwolnienia znajdziesz w rozporządzeniu ministra finansów. Pamiętaj, jeśli rejestrujesz sprzedaż przy pomocy kasy fiskalnej, musisz umożliwić konsumentom zapłatę bez użycia gotówki. Nie świadczysz usług ani nie sprzedajesz towarów objętych obowiązkowym stosowaniem kasy rejestrującej? W takim razie może Cię dotyczyć zwolnienie z tego obowiązku. Informacje na temat zwolnionych towarów i usług znajdziesz w załączniku do rozporządzenia ministra finansów. Są tam wymienione na przykład usługi pocztowe i kurierskie, usługi finansowe i ubezpieczeniowe, sprzedaż towarów i posiłków na pokładzie samolotów lub sprzedaż wysyłkowa z płatnością bezgotówkową. A co w sytuacji, w której Twoje usługi lub towary nie są objęte obowiązkiem stosowania kasy fiskalnej, ale nie są też wymienione w załączniku jako zwolnione? Spokojnie, jest jeszcze zwolnienie ze stosowania kasy rejestrującej na podstawie rocznego obrotu Twojej firmy. W momencie, kiedy cała Twoja sprzedaż na rzecz osób fizycznych i rolników ryczałtowych nie przekroczyła dwudziestu tysięcy złotych za poprzedni rok, nie musisz korzystać z kasy fiskalnej. Jeśli działalność była prowadzona tylko przez część roku, pamiętaj o przeliczeniu tej kwoty zgodnie z proporcją. Ważne, jeżeli w danym roku przekroczysz limit, to zwolnienie traci ważność po dwóch miesiącach. Te dwa miesiące to czas dla Ciebie na zakup i instalację kasy. Wiesz, że czeka Cię zakup kasy fiskalnej? Warto wiedzieć, że jeśli zdecydujesz się na kasę online, przysługuje Ci ulga na jej zakup. Obecnie wynosi ona dziewięćdziesiąt procent ceny netto, maksymalnie siedemset złotych. Jeśli jesteś czynnym podatnikiem V A T, ulgę wykazujesz w J P K V siedem. Podatnicy zwolnieni z V A T muszą złożyć wniosek o zwrot kosztów za zakup kasy fiskalnej do naczelnika Urzędu Skarbowego. Kasa, czy to online, wirtualna lub z elektronicznym zapisem, musi spełniać wymagania techniczne, być zgłoszona do urzędu i regularnie co dwa lata serwisowana.
Przed rozpoczęciem użytkowania kasy, bez względu na jej rodzaj, trzeba przeprowadzić fiskalizację i uzyskać numer ewidencyjny. Fiskalizację przeprowadza upoważniony serwisant, który ma obowiązek zgłoszenia naczelnikowi Urzędu Skarbowego danych dotyczących Twojej kasy. Istotnym dokumentem jest książka serwisowa, w której serwisant odnotowuje między innymi przeglądy i naprawy. Podczas kontroli urzędnik może prosić o wgląd do niej. Zakończenie użytkowania kasy fiskalnej może nastąpić w kilku sytuacjach. Jest to likwidacja firmy, zapełnienie w pamięci fiskalnej, obowiązek przejścia z kasy z elektronicznym lub papierowym zapisem na kasę online, albo zaprzestanie podlegania pod obowiązek posiadania kasy z uwagi na zmianę rodzaju działalności. W takich sytuacjach w ostatnim dniu korzystania z kasy musisz sporządzić raport fiskalny. Serwisant pomoże Ci odczytać zawartość w pamięci kasy fiskalnej i sporządzić protokół. Na koniec należy złożyć wniosek o wyrejestrowanie kasy z ewidencji kas. Wniosek składa się do naczelnika Urzędu Skarbowego wraz z raportem fiskalnym i protokołem z odczytu. Uwaga! Jeśli zamykasz firmę w okresie trzech lat od dnia rozpoczęcia ewidencji sprzedaży, otrzymana ulga na zakup kasy fiskalnej podlega zwrotowi. Przy zawieszeniu działalności nie musisz likwidować kasy fiskalnej. Odpoczywasz wtedy od przeglądów technicznych, generowania raportów dobowych oraz miesięcznych. Oczywiście o ile nie prowadzisz w tym czasie sprzedaży ewidencjonowanej na kasie fiskalnej. Pamiętaj jednak, że po wznowieniu działalności, jeszcze zanim zarejestrujesz swój pierwszy paragon, musisz zgłosić sprzęt do serwisu. Po więcej informacji zapraszam na firmowe kropka p l.